Jeśli skręcimy w drogę polną koło kapliczki, to dojedziemy do takiego skrzyżowania. W tej chwili łatwo rozpoznać, bo tu jest takie wysypisko śmieci, gruzowisko. To trzeba skręcić w prawą stronę, pod górkę, tam gdzie jest właśnie ta kępa drzew. I dosłownie na samym szczycie przed takim laskiem brzozowym jest przejście do grobu Piotra Piotrowa. Dotarłem po długich poszukiwaniach do pomnika takiego symbolicznego nagrobku Piotra Piotrowa, a pomogli mi ci wspaniali chłopcy, chyba mieszkańcy Buczka.
Ja już nie.
Już nie. Może się przedstawicie, jak macie na imię.
Stanisław.
Bogdan?
Dobra, Stasiu i Bogdan mnie zaprowadzili. Powiedzcie, czy łatwo tutaj trafić do tego pomnika?
Nie za bardzo.
Nie za bardzo. Dlaczego?
Znaczy ja po prostu patrzyłem na Google Mapsa.
Ty na mapsa i on pokazywał, że pomnik jest tuż, tuż, a my go nie widzieliśmy, dlatego że on jest dosłownie
Jest
W polach uprawowych.
w polach między zbożami i w tej chwili absolutnie go nie można znaleźć, dlatego tym bardziej będzie ciekawe, żeby go poznać z mojego filmiku, a przyjechać sobie na przykład jesienią. Dziękuję chłopcy za pomoc. Już od tej pory będę wiedział, gdzie się kierować i jak znaleźć ten. Boguś jeszcze mówił, że wie o drugim pomniku, tak? Powiedz Bogusiu, co to za pomnik drugi, znaczy nagrobek, tak?
też pilota.
Tak.
Też zginął w...
W tej samej katastrofie.
Tak.
I gdzie on się teraz znajduje? Mniej więcej jakbyśmy tutaj wstali.
Gdzieś tam w lesie.
Ile kilometrów stąd?
Tak, żeby nie
No tak, mniej więcej 3, 2 kilometry,
No nie wiem.
Gdzieś 4,5.
4,5 kilometra, czyli miejsce katastrofy było mniej więcej w tym miejscu, albo tam po środku, a szczątki samolotów spadły w dwóch różnych miejscach. Na szczęście ci piloci mają tutaj symboliczne swoje nagrobki. Dziękuję Wam, chłopaki, już Was nie zatrzymuję, bardzo mi pomogliście. Możecie pozdrowić kolegów.
Pozdrawiam Matiego.
Pozdrawiam Kamila. Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Kołek. Antek, kocham cię.
Dobrze, dziękuję, pa. Na razie. Zapraszam na mój kanał. Przyjechałem dzisiaj ponownie w okolice wsi Buczek, aby poszukać drugiego symbolicznego nagrobka porucznika Tadeusza Golona. Muszę się przyznać, że parę dni temu, w piątek, byłem tutaj także, ale ponieważ już było późno, więc postanowiłem podjechać do tego nagrobka autem. Jechałem bardzo wolno i niestety tego nagrobka nie znalazłem. Powtórzyłem trasę, przejechałem czterokrotnie i niestety nagrobka nie znalazłem. No jestem dzisiaj taki trochę zaniepokojony, ponieważ jestem pewien, że wjechałem na dobrą drogę, byłem już tu dwukrotnie, jakoś nie było wtedy problemu z dotarciem, a w piątek nie udało mi się go wypatrzeć z auta. Dzisiaj podjechałem do takiej krzyżówki, w której droga pożarowa numer 7 skręca w lewo.
Nie wiem, jaka jest następna, nie widzę tu numeru, ale łatwo ją rozpoznać, ponieważ dalszy odcinek jest wyłożony płytami betonowymi. I na pewno ten pomnik porucznika Tadeusza Golona jest gdzieś przy tej trasie wyłożonej płytami. Także w tej chwili ruszam pieszo na poszukiwanie. Wiem, że jeszcze co najmniej kilometr przede mną będzie drogi, ale mam nadzieję, że dzisiaj mi się uda go znaleźć i powiedzieć parę słów o tragedii, która się wydarzyła gdzieś tutaj nad tymi lasami za moimi plecami. Mamy tu pewien znak rozpoznawczy, słupek metryczny, który ma numery z jednej strony 183, 198, 197 i 182. I ten słupek po prawej stronie znajduje się mniej więcej 50 metrów od nagrobka porucznika Tadeusza Golona.
Stoję teraz na drodze.
Na wprost mogiły porucznika Tadeusza Golona. No i niestety w tej chwili te młode samosiejki tak wystrzeliły w górę, że absolutnie z drogi ta mogiła nie jest widoczna. Tutaj pan, który przejeżdżał rowerem i pomógł mi odnaleźć tę mogiłę, zaczepił na drzewie taką czerwoną wstążkę. I to przez pewien moment będzie taki znak, że naprzeciw właśnie tego drzewa z czerwoną wstążką znajduje się mogiła. Tu drugi znak, czyli taka tasiemka foliowa. Oczywiście są to takie prowizoryczne znaki, no ale na razie przynajmniej jeśli ja bym drugi raz miał tu przyjechać, to na razie muszą wystarczyć.
Znajduję się teraz gdzieś w lesie przy drodze pożarowej numer 7, gdzie znajduje się symboliczna mogiła porucznika Tadeusza Golona, który tragicznego 21 marca 1960 roku zderzył się z samolotem pilotowanym przez podporucznika Piotra Piotrowa, gdzieś pomiędzy wsiami Pomianowo i Buczek. Nie wiemy, kto pierwszy ufundował obu pilotom symboliczne nagrobki. Przypuszcza się, że zrobiło to samo wojsko. Natomiast wiemy, kto dokonał ich ponownego odkrycia i poddał renowacji. Otóż zrobili to miłośnicy historii z ziemi szczecińskiej, koszalińskiej i białogardzkiej, którzy w 2020 roku założyli Stowarzyszenie Denkmal Pomorze. Celem stowarzyszenia jest przede wszystkim odnajdowanie właśnie takich zagubionych mogił, cmentarzy i dokonywanie ich renowacji. Renowacja obu nagrobków dokonana została w 2020 roku w listopadzie. Informowała o tym Telewizja Szczecińska, pisał także na GK24 pan Jakub Roszkowski. No, jestem dzisiaj zadowolony trochę, ponieważ po ciężkich trudach, krwawych bojach, jak to mówiły słowa piosenki, zdobyłem nagrobek, symboliczny nagrobek porucznika Tadeusza Golona, co nie jest wbrew pozorom wcale takie łatwe. Ja jeszcze tylko dopowiem, że to są symboliczne nagrobki. Tutaj oczywiście piloci nie spoczywają.
Z tego, co przeczytałem, wynika, że porucznik Tadeusz Golon został pochowany na cmentarzu w Poznaniu, natomiast podporucznik Piotr Piotrow został pochowany na cmentarzu w Złotoryi, skąd zapewne pochodził. Pokażę Wam jeszcze w najbliższych dniach trzecią mogiłę, bo chcę włączyć ją do wspólnego filmiku i wówczas zmontuję z tego jakiś kolejny vlog. Niestety nie będzie on znowu rewelacyjny, bo tak jak powiedziałem, odmówił mi posłuszeństwa mikrofon i muszę poczekać na następny. Na tablicy informacyjnej, która właśnie przypomina taki stary słup kolejowy podtrzymujący kable telegraficzne, mamy piękny napis. Jeśli chcemy, żeby o nas pamiętano, uszanujmy pamięć o tych, którzy byli tu przed nami. I mamy informację, że mogiła została poddana rewitalizacji w latach 2008-2013.
Mogiła budowniczych kolei z 1895 roku jest mogiłą autentyczną. Tutaj rzeczywiście spoczywały szczątki Polaków, Serbów i Bułgarów, którzy zmarli na cholerę w 1895 roku i którzy pracowali przy budowie linii kolejowej z Kołobrzegu do Szczecinka. Dlatego w zrewitalizowanej mogile mamy kilka odniesień właśnie do ich Sama mogiła, świadomie lub nieświadomie, nawiązuje do kurhanów. Ma kształt kopca, na którym znajduje się 5 dużych kamieni i 5 również pomniejszych. Znajdują się podkłady kolejowe oraz duży krzyż. I z informacji, które uzyskałem od pani Ani z Urzędu Miasta Tychowo, wiem, że tych 5 dużych głazów symbolizuje liczbę nagrobków, które tutaj znaleziono. Dokładnie było tutaj 5 grobów. Nie pamiętam, może nie dosłyszałem, co symbolizują te mniejsze głazy. No i wiadomo, podkłady kolejowe są nawiązaniem właśnie do budowanej linii kolejowej. Będąc przy mogile budowniczych kolei, przypomniało mi się, że tutaj pod Kikowem jest kolejna symboliczna mogiła. Jest to mogiła poświęcona mieszkańcom wsi Kikowo oraz Krosinko, którzy zginęli w czasie I wojny światowej.
To była już ostatnia mogiła, którą chciałem Wam pokazać w tym jednym vlogu. Mam nadzieję, że obejrzycie filmik z zainteresowaniem. Dziękuję Wam po raz kolejny, że zechcieliście mi towarzyszyć w tych wędrówkach i poszukiwaniach, bo do niektórych mogił trudno w tej chwili się dostać. Polecam mój kanał, będę wdzięczny za lajki, za subskrypcje, za komentarze. Przypominam, że subskrypcje nie są płatne, ale za to jakby lokują mój kanał w statystykach. Dziękuję jeszcze raz. Obiecuję, że w przygotowaniu będą kolejne ciekawe vlogi. Do zobaczenia.